Edo, behind the pillar.
Edward.
Edward dead.
Dead car. On bench.
Molly backside. Yes.
Shouldn't be backside.
Plant in default, guys.
Dead short.
Backside,
Backside, backside. Two backside.
One more. Nice.
Nice, great.
O kurwa.
Microphone activated.
Ale forma!
Ten zakręt, był weszło, jeden leży. Jeszcze jeden za paczką.
Piwnicy nie widzę.
Za paczką i zakręt, za paczką i zakręt.
Ale za paczkę.
Rampa 0.
Kurwa.
Idę też do okna stoję, postrzelamy.
Flash, paczka.
I rampa miał 0 ostatni.
Johno. Ile się robi?
TV.
To masz 50 może.
O kurwa.
O, jak się grało?
Zima.
Nice fragi.
Siemanko, zapraszam Was do sprawdzenia stronki hellcase.com, gdzie możecie otwierać skrzynki i wygrywać skinki do CS-a. Skorzystaj z mojego kodu matheo na darmowe 70 centów i 10% bonusu do wpłat. Na stronce możecie również ulepszyć swoje skiny za pomocą upgradera, brać udział w bitwie na skrzynki z innymi użytkownikami i wiele, wiele więcej. Link znajdziecie w opisie.
Mogę kratę zejść. Jedna rampa. Krótkie chyba?
Krótkie, krótkie.
Nie na dole gram. Dwóch rondo. I krótkie, tak?
To mi
Weź już jest, pod Hadesem.
Jestem najgorszy na świecie. Bez już. Ładnie, ładnie.
Microphone activated.
Widać, że mi świata.
Dwóch kapeluszników, kurwa!
Ja zachodzę donat. Masz jakieś granaty?
Ja robię na fejkę ze spierdalam.
Śpi.
Donat.
Donat i chuj wie.
Dawaj do mnie
Dwóch donat imo.
Dobra, popierdalam, idę w siw nogach. No wyjebane.
Cio. Tata śpi.
Raczej od gali będzie.
Pewnie mi
Gdzie cię trzymał?
Środek, kurwa! Rondo.
Masz ty kurwa batonie.
Ty, ja miałem Galila.
No i
On z tego nie potrafi strzelać nawet, to taki plus miałeś.
Haha.
One under heaven. Mainie ma 50 HP jeden. Under heaven. W mainie 50, 1 BS.
Robię misję.
Okno jeszcze raz. Na schodkach. O, dobra, niezły pik. Okno na schodach.
Drugi jest B w ogóle.
Cofa, nie. Leży okno jeden.
Donat jeden.
Gdzie donat?
Donat, donat.
Dobra.
Leży.
I donat ostatni, tak czy nie?
Nie, nie, nie. Dasz.
Patrzę spawn, no to bez znaczy.
Ty, więc widzę chyba, że nam idzie jest.
Janek.
A, o kurwa!
Kurwa.
O, Richardson kurwa tu zaskoczył, kurwa drogowców.
Oj.
Pewnie Polaka, ja nie słyszę, że... Oj,
Kurwa, z moim zoomem wskakuję na tą galę, ale kurwa to może nie być dobre.
Ciebie blisko. Jeszcze jeden był na bananie, tak?
Tak. Leży. Jeszcze jeden pewnie. Tak.
Ja za nimi.
Banan jeden.
Banan.
Dwóch graffiti.
Banan już chodzi. Kurwa.
Kurwa, nie stresuj mnie. Długa.
Ja długie lecę. No wraca. <laughs> Jeden wraca.
Uff.
Musisz zabić.
A laga miałem, co to było?
Jeszcze jeden.
Kurwa, no w plecy nie może, to musi kurwa face to face napierdalać się.
Ładnie, Szachy,
Kurwa, ja nie wiedziałem, że może napierdalać, ale chuj, dobra.
Szachy.
Leży.
Monster nie widziałem.
Feniks.
Mogę flashować secret? Leży drugi.
Ja idę długo mówię.
Boosta zrobili, leży z boosta. To cwaniaczki, kurwa. Jeszcze jeden balon. Uciekł głęboko.
Super, chodź ta łupa super.
Pochodzie. O, nie jest kolorowo.
Góra ostatni.
Albo i nie.
Denis, uwaga, smoki.
Kontrolny raporcik.
Trzymaj to, Trollson, na krótką rampę. Rampa Biała.
Jeszcze.
Umieram. Śmiercią tragiczną rampa wychodzą.
Flashuję łapkę.
Jeszcze bomba. Dwóch, jeszcze jeden chyba.
Ta wupa skład, kurwa.
A ja
O. Rush Monster.
No.
Dół, znajduję.
Z Feniksa wyszedł do syfu. Gala jeden będzie na pewno.
Jaram.
Wiem. Jeszcze da.
Patrzę sobie, do Monstera chyba poszedł.
Właśnie Monstera nie widziałem, ale może być.
Chyba.
Ja nic nie widzę.
Dobra. Co to było?
Rucham się.
Gala.
Gala do lewej.
Do lewej?
Od Monstera nie ma, tak. Patrzę ci wodę. Wodę ci patrzę. Nie wiem, jak to nie był head.
Vent jeden.
Besie.
Heaven event?
Nie wiem, czy vent. Heaven na pewno.
Nice, bo!
Flash mid.
One under, one connector.
Side, side, side.
He went through the smoke.
I gala.
Gala, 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 dawaj.
I za klocem.
Paląca. Fajne, kurwa, bonga.
Paląca, paląca.
Tam B chyba.
Paląca jest.
Za BS-em kable do lewej przechodzi. Czekaj, zabijam B. Kuchnia mi wbiega. Czekaj, kosę daję.
Dzisiaj czy jutro? Uważaj plecy, uważaj plecy, uważaj dżunglę już.
Kiedyś był paląco.
CT już.
Ej,
To jest!
Default leży.
No mógł podjechać, patrzę TV.
Dżungla leży.
A ty zabiłeś ze schodów, kurwa.
Przed dżunglą. W sensie przed kuchnią. Gala, nie widzę.
Przed kuchnią i gala, tak?
Tak.
Gala. Do lewej gala, za cegłą. Albo pokoik, nie wiem.
Ej, jest, kosę wsadzam, okno! Kosę wsadzam, dajcie, dajcie!
Ojejku, już, już. Szybciutko koseczkę wsadzę.
Ticket skacze. Mam problem. Ticket i dżungla. O, Robs. Czekajcie!
Holduję lewe okno.
Jest CT, jest na Robsie. Chodźcie do A, ja sobie stanę za nim po prostu.
Dobra, wal już tą kosę, bo nudy są.
<laughs> Jaka reakcja. Okno snajper.
Leży.
Drewnem albo
O.
Leży kon.
Pod drewnem.
Strzelaj w okno.
Zabiłeś, zabiłeś.
Bombę tracę w oknie.
Masz galę.
O, jest!
Schody chyba.
Paliłem ci galę głęboko. Pierdalam się przez słonka, bo
Czwartą kosę mu
Jaju.
Ja pierdolę, ty.
A, okno!
Leży.
Co jest, kurwa? Idę kon.
Rapa.
Ty, nie wychylaj, nie wychylaj, kosę wsadzę.
Pewno? Tak, zbejtuję ci, patrz. Kurwa, jeden palak, pa. Drugi palak, o kurwa, łącznik.
Ja myśli, kurwa, gdzie jest drugi teraz?
Weź wygraju, please.
O, to ten gość, co mu cztery kosy wsadziłem, muszę mu piątą.
Jest, kurwa, jest, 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 jest.
Dawaj, No
Dawaj, dawaj, nie! Co ty robisz? Dobra.
Ja pierdolę, ty.
No Grim za PS-em jeszcze się nie ujawnia. Tutaj tuż obok jego kolega, no ale Grim dopiero teraz. Ciekawa wymiana, on tutaj też pamiętajmy, że będzie bardzo mobilny, ale nie ma nikogo na plecach od tej gali. To mnie troszkę martwi, no ale zobaczmy, że sytuacja jest wyrównana. To jest 3 na 3, dobrze dorzucony fleszyk. JT, fantastyczny strzał wraz z Flopim. I Simple zostaje sam, ale ten widzimy, że odnajduje się rewelacyjnie. Sytuacja 1 na 1. Simple, który to wszystko rozgrywa na czas. On też doskonale wie, że oponent nie ma tego defa, to nie ma żadnego znaczenia. Ale
jako jeden z tych najlepiej radzących sobie i najpewniejszych elementów układanki, jaką jest Ago. Teraz już świetnie, znakomicie, dwa fragi dla niego. No bomba powinna zostać podłożona, ale utrzymanie jej z przewagą dwóch graczy po stronie przeciwnej nie będzie łatwe.
Furlan jednak zajmuje pozycję przy schodach, ale wydaje się, że Refresh powinien to wszystko sprawdzić. Nie, jednak Furlan był niespodzianką. A i szkoda, że Polak troszkę dłużej nie poczekał, bo może byłaby okazja nawet na zdobycie drugiej eliminacji. Teraz jeszcze Milki wyrównuje, ale właśnie Kadian na plecach, ten z problemami, ale niestety Furlan w końcu obrywa i teraz Milki pokazuje się z tej dobrej strony. Już trzecia zdobyta eliminacja. Zobaczmy, że zawodnik Heroic nie ma zestawu do rozbrajania, a Milki rozgrywa to wszystko na czas i wydaje się, że za chwilę X-Komago będzie miało tę pierwszą rundę. Milki bardzo dobrze, sprytnie, o to właśnie chodzi i Milki trafia w pistoletówce po raz czwarty.
Łącznik nie przebieg. Schody.
Okno pochodzę.
Niesamowite, kurwa, no niesamowite, że jakieś takie typy walno. Tak, już rampy.
Poczekać, trzeba łącznik chodzi.
Schody.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Za paczkami.
Na Piotra, poczekaj.
Z bota bardziej oddaję jak z powa swojego.
<laughs> Ale tak jest. Jeden jest po chadzie jeszcze. Ten mil.
O, tam.
To ten. Bomba to. I za paczkami ostatnio był.
Tak, za pakami był. Raczej tam siedzi, bo tam bomba.
No, odpuścił tą pakę i mu. Oj, się kurwa.
Dobrze.
Na bocie, kurwa.